Dzisiaj pogadamy sobie. Jeżeli jesteś nauczycielką języka obcego, prowadzisz indywidualne zajęcia lub masz po prostu własną szkołę językową, to pewnie każdy chciałabyś zarabiać więcej, ale nie wiesz jak. Aktualnie zarabiasz około 5-10 tysięcy miesięcznie i wiesz, że żeby przebić tą barierę, musisz mieć więcej uczniów lub brać większe pieniądze za swoją pracę. Ale jest problem. Twoje stawki są uzależnione od rynku i nie jesteś w stanie zacząć brać dwa razy więcej od innych nauczycieli, bo uczniowie zwyczajnie od Ciebie odejdą. Z drugiej strony nie wiesz, skąd pozyskać więcej uczniów. Dotychczas albo robiła to za Ciebie szkoła, albo pozyskiwałaś ich z poleceń i opierałaś się głównie na stałych klientach. A nawet jeśli uda Ci się zdobyć więcej uczniów, to i tak nie chcesz pracować po 12 godzin dziennie za 30-50 zł za godzinę, żeby poświęcić całe życie pracy w zamian za trochę więcej pieniędzy. Więc w skrócie, nie wiesz, co robić dalej i czy w tym zawodzie w ogóle da się przebić sufit 10 tysięcy miesięcznie, będąc właścicielem wielkiej szkoły lub ogromnego profilu na social media. I właśnie dlatego w tym filmie nie tylko odpowiem Ci na pytanie, czy to możliwe, ale też pokażę dokładnie, jak tego dokonać i po zaledwie 90 dniach zacząć zarabiać 10-15 tysięcy, pracując mniej niż pracujesz teraz. Skąd mogę wiedzieć, jak to zrobić? Bo wraz z moim przyjacielem Kubą pomogliśmy już ponad 25 nauczycielom, właścicielom szkół i lektorom skalować ich biznesy językowe do 10, a nawet 20 tysięcy miesięcznie. Na przykład pomogliśmy Benedyktowi, który miał problem z dotarciem do nowych klientów, którzy zaakceptują jego stawkę. Szukał klientów na grupach na Facebooku, ale tam jest tylko walka ceną. Odzywał się też do różnych marketingowców, ale kazali mu robić rolki, a Benedykt nie chciał być influencerem i nie wiedział, kiedy może spodziewać się wyniku. Znalazł nas przez naszą reklamę, stworzyliśmy mu 3-miesięczną ofertę nie do odrzucenia i wdrożyliśmy autorski system marketingowo-sprzedażowy. W pierwszym miesiącu Benedykt pozyskał klientów na 21 tysięcy. Nie musi teraz szukać klientów na siłę ani pajacować przed kamerą. Pomogliśmy też Monice. Monika miała problem z nisko płacącymi klientami. Brała za lekcję 80 zł, chciała otworzyć grupowe, ale brakowało jej klientów. Nie sprzedawała pakietów, a opłatę za lekcję brała po niej po prostu. Szukała klientów po grupach na Facebooku, ale bez skutku. Znalazła nas przez naszą reklamę. Stworzyliśmy Monice ofertę nie do odrzucenia w pakietach 1, 2, 3, 6-miesięcznych, płatnych z góry oraz wprowadziliśmy system marketingowo-sprzedażowy, który teraz pracuje na nią. Pierwsi klienci pojawili się w pierwszym tygodniu odpuszczenia kampanii, a w 23 dni pozyskała klientów na 13,5 tysiąca. Monika teraz nie przejmuje się tym, czy klienci będą, bo wie, że klienci zawsze są. Monika mieszka w Hiszpanii, bierze 120 za lekcję i pracuje z wybranymi klientami. Nasza klientka Marzena miała problem z dotarciem do nowych klientów. Próbowała nagrywać webinary, robić reklamy, ale przy nakładzie 20 tysięcy złotych za stronę i marketing nie pozyskała żadnego klienta. Znalazła nas przez naszą reklamę, stworzyliśmy jej 3-miesięczną ofertę nie do odrzucenia i wdrożyliśmy autorski system marketingowo-sprzedażowy. W pierwszym miesiącu Marzena pozyskała klientów na 7,5 tysiąca, a najlepsze jest to, że Marzena pracuje tylko w godzinach 8-12, a resztę dnia ma czas dla siebie. Jak sama mówiła, nie włożyła dużo czasu, by pozyskać klientów. Ale bądźmy szczerzy, ci nauczyciele to wyjątki. Gdyby nie nasza pomoc, to dalej zarabialiby pewnie około 5 tysięcy miesięcznie i walczyli o każdego klienta. I to nie przez to, że są innymi nauczycielami niż byli przed pracą z nami. Problem nie leży w ich umiejętnościach czy braku chęci do pracy lub ambicji. Chodzi o to, Jak potrafisz opakować swoje umiejętności i usługę? Większość nauczycieli języków obcych popełnia ten sam fundamentalny błąd. Sprzedaje swój czas zamiast rezultatów. Myślisz o sobie jako o nauczycielu za godzinę, zamiast jako o ekspercie od transformacji językowej. To powoduje trzy główne problemy. Pierwszy, ograniczony sufit zarobków. Gdy sprzedajesz godziny, twoje zarobki są matematycznie ograniczone. Jeśli uczysz 8 godzin dziennie po 50 zł, maksymalnie zarobisz 400 zł dziennie. To około 8 tysięcy miesięcznie, jeśli pracujesz bez dni wolnych. Ale czy naprawdę chcesz pracować 7 dni w tygodniu po 8 godzin, żeby zarobić 8 tysięcy? A co jeśli zachorujesz? Co jeśli potrzebujesz urlopu? Twoje zarobki spadają do zera. Kolejny problem, walka o najniższą cenę. Gdy konkurujesz tylko ceną za godzinę, zawsze znajdzie się ktoś tańszy. Studenci po filologii, native speakerzy bez kwalifikacji, platformy online oferujące lekcje za 20 zł. Wpadasz w pułapkę w wyścigu na dno. Ciągle obniżasz ceny, żeby przyciągnąć uczniów, ale przez to twoje zarobki maleją. Problem trzeci. Brak przewidywalności. Uczniowie przychodzą i odchodzą. Jeden miesiąc masz pełen kalendarz, następny jest pusty, bo połowa uczestników zrezygnowała. Nie masz stabilnego, przewidywalnego dochodu, nie możesz planować przyszłości, bo nie wiesz, ile zarobisz w przyszłym miesiącu. Te problemy prowadzą do frustracji i wypalenia. Czujesz, że ciężko pracujesz, ale nie widzisz proporcjonalnych rezultatów finansowych. Wiesz, że jesteś dobrym nauczycielem, ale twoje konto bankowe tego nie odzwierciedla. Ale to nie jest tak ciężkie do naprawienia, jak ci się wydaje. Możesz zarabiać więcej, jednocześnie pozyskać więcej klientów bez pracy 12 godzin dziennie i zaniżania cen. Chodzi o to, żeby całkowicie odwrócić sposób, w jaki prezentujesz i sprzedajesz swoje usługi. Zobacz, większość nauczycieli językowych myśli o sobie jako o godzinowych robotnikach. Sprzedajesz kawałki swojego czasu za określoną stawkę. Ale to jest pułapka, która nigdy nie pozwoli ci przebić sufitu zarobków. Najlepsi nauczyciele językowi w Polsce nie sprzedają godzin. Oni sprzedają transformację. Zamiast mówić uczę angielskiego za 50 zł za godzinę, mówią pomogę ci przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej w międzynarodowej firmie. A za tę transformację biorą 3000 zł. To ta sama wiedza, te same umiejętności, ale całkowicie inna prezentacja wartości. Klient nie kupuje już godzin swojego czasu, kupuje konkretny rezultat, który zmieni jego życie zawodowe lub osobiste. I tu wchodzi druga rzecz, budowanie marki osobistej, ale nie w sposób, o którym wszyscy myślą. Nie musisz mieć tysięcy followersów, nie musisz postować codziennie, nie musisz być influencerem. Wystarczy, że profesjonalnie ustawisz swój profil social media tak, żeby jasno komunikował, jakie konkretne problemy rozwiązujesz i jakie rezultaty gwarantujesz. Gdy potencjalny klient znajdzie twój profil, od razu widzi, że nie jesteś kolejną nauczycielką angielskiego z 1000 dostępnych na rynku. Jesteś ekspertką od przygotowania do egzaminów różnego rodzaju, albo od nauki biznesowego niemieckiego dla menadżerów, albo od przygotowania dzieci do egzaminów Cambridge. Ta jasna specjalizacja i profesjonalny wizerunek sprawiają, że ludzie są gotowi zapłacić Ci premium za premium rezultaty. A najlepsze w tym wszystkim, gdy już odpowiednio ustawisz swój profil i ofertę, klienci zaczynają przychodzić do Ciebie sami. Nie musisz już szukać uczniów na grupach, na Facebooku, czy czekać tylko na polecenia. Budujesz system, który automatycznie przyciąga do Ciebie właściwych klientów. Ten system pracuje dla Ciebie, nawet gdy śpisz, jesteś na urlopie Czy masz wolny dzień? Zamiast zarabiać 30-50 zł za godzinę, zarabiasz 3-5 tysięcy za prowadzenie całego procesu transformacji językowej klienta. To oznacza, że z jednego klienta zarabiasz tyle, ile wcześniej z miesięcznej pracy z kilkunastoma uczniami. I właśnie dlatego stworzyliśmy metodę, którą nazywamy Pełny Kalendarz 2.0. Co to w ogóle jest? To połączenie wszystkiego, o czym powiedziałem Ci przed chwilą. System, który łączy skuteczną markę, ofertę, sprzedaż, żeby przeprowadzić Cię od nauczyciela zarabiającego 5000 miesięcznie, walczącego o każdego ucznia i biorącego po 50 zł za godzinę, do nauczyciela, który nie sprzedaje swojego czasu, tylko efekt i bierze za niego swoją dawną miesięczną wypłatę od każdego ucznia. A dlaczego akurat 2.0? Bo fajnie brzmi. A tak naprawdę to dlatego, że większość nauczycieli języków próbuje wypełnić swój kalendarz na stary sposób. Więcej godzin, więcej uczniów, więcej pracy. Czyli kalendarz pełny, ale zarobki mizerne. My chcemy wypełnić Twój kalendarz wartościowymi klientami premium, którzy płacą Ci po kilka tysięcy złotych za konkretne rezultaty. Dzięki temu możesz wybierać, czy chcesz zarabiać godne zarobki i zachować work-life balance, czy wolisz całkowicie poświęcić się pracy i zarabiać pieniądze, o których inni nauczyciele mogą tylko pomarzyć. Ta metoda składa się z trzech elementów. Pierwszy, rebranding ekspertowy. Zamiast być nauczycielką angielskiego, stajesz się ekspertką od konkretnej transformacji. Ale to nie jest tylko zmiana nazwy na wizytówce. To całkowita zmiana sposobu, w jaki myślisz o swojej pracy i jak ją prezentujesz światu. Pomagamy Ci znaleźć Twoją unikalną specjalizację, coś, czym jesteś naprawdę dobra i za co ludzie są gotowi zapłacić premium pieniądze. Może to być przygotowanie do rozmowy kwalifikacyjnej w języku obcym, może pomoc emigrantom w szybkiej asymilacji językowej, a może specjalistyczne kursy dla konkretnych branż. Kluczowe jest to, żeby ta specjalizacja była jasna, konkretna i rozwiązała realny, bolesny problem Twoich idealnych klientów. Następnie przeprojektowujemy Twój profil social media tak, żeby od pierwszego spojrzenia było jasne, że jesteś ekspertką, a nie kolejną nauczycielką w tłumie. Każdy element, od zdjęcia profilowego przez opis po treści, które publikujesz, musi krzyczeć profesjonalizm, rezultaty. Drugi, oferta transformacyjna. Tu dokonuje się prawdziwa magia zarabiania premium. Zamiast sprzedawać godziny, pakujesz swoją wiedzę w konkretne programy, które obiecują konkretne rezultaty w konkretnym czasie. Na przykład zamiast lekcji angielskiego oferujesz program IELTS Master, gwarantowany wynik 7,0 90 dni za 4,5 tysiąca, albo Business English Accelerator, pewność siebie w rozmowach biznesowych 60 dni za 3000. Pokazujemy Ci, jak strukturować te oferty, żeby były nie do odrzucenia dla Twoich klientów. Jak prezentować wartość, żeby 3000 wydawało się rozsądną inwestycją, a nie astronomiczną sumą. Jak budować gwarancje i bonusy, które eliminują opory przed zakupem. Najważniejsze, uczysz się sprzedawać emocje i rezultaty, nie funkcje i godziny. Klient nie kupuje 20 godzin lekcji, kupuje pewność siebie podczas prezentacji w pracy. Kupuje możliwość zostania wymarzonego stanowiska w międzynarodowej firmie. Kupuje swobodę komunikacji podczas wakacji za granicą. Trzeci, system przyciągania klientów. To jest ta część, która sprawia, że nie musisz już nigdy szukać uczniów. Oni sami do Ciebie przychodzą już przygotowani do zapłacenia premium ceny. Budujemy dla Ciebie system, który automatycznie filtruje i przyciąga właściwych klientów. Ludzi, którzy mają pieniądze, są zmotywowani do nauki i rozumieją wartość profesjonalnego podejścia. Pokazujemy Ci, jak tworzyć treści, które nie tylko budują Twój autorytet, ale faktycznie generują zapytania od potencjalnych klientów. Nie musisz powstawać codziennie ani mieć 1000 followersów. Wystarczy konsekwentne dzielenie się swoją ekspercką wiedzą w sposób, który pokazuje Twoją wartość. Uczysz się też, jak prowadzić rozmowy sprzedażowe z potencjalnymi klientami premium. To nie są te same rozmowy, które prowadziłaś z rodzicami szukającymi korepetycji za 30 zł. To są profesjonalne konsultacje z ludźmi gotowymi zainwestować tysiące złotych w swoją transformację językową. Wszystkie te trzy elementy działają razem. Rebranding sprawia, że wyróżniasz się na rynku. Oferta transformacyjna pozwala Ci brać premium pieniądze, a system przyciągania dostarczy Ci stały strumień wartościowych klientów. Efekt? W ciągu 90 dni przechodzisz od zarabiania 30-50 zł za godzinę do oferowania programów za 3-5 tysięcy i masz kolejkę klientów chętnych do zapłacenia takich pieniędzy. Dokładnie tak zrobiliśmy u Mikeli i Marcina. Na początku nie mogli pozyskiwać wystarczającej ilości klientów, aby poświęcić się w 100% szkole językowej. Pracowali na etacie, tracili wiele godzin dziennie na pisanie do ludzi na grupkach na Facebooku, aby zachęcić ich na lekcję próbną. Dzięki współpracy z nami w ich szkole pojawili się pierwsi klienci 2 tygodnie od puszczenia reklam. Teraz mają 4 zatrudnionych sprzedawców, którzy pracują za nich, a cały system generuje im ponad 50-60 klientów miesięcznie. Tak samo było w przypadku Kariny. W 5 tygodni pozyskała klientów na 14 tysięcy dzięki wdrożeniu naszego systemu marketingowo-sprzedażowego, przekształceniu swojej oferty w pakiety premium. Brzmi dobrze, prawda? Ale pewnie zastanawiasz się teraz, ok, rozumiem koncepcję, ale jak mam to wszystko wdrożyć w praktyce? Od czego zacząć i jak uniknąć błędów? I to właśnie dlatego stworzyliśmy program, który przeprowadzi Cię przez cały ten proces krok po kroku. To 90-dniowy program mentoringowy, w którym osobiście przeprowadzimy Cię przez całą transformację Twojego biznesu edukacyjnego. Przez 3 miesiące pracujemy z Tobą ramię w ramię, żeby przekształcić Cię z nauczyciela za godzinę w eksperta sprzedającego premium transformację. Co dokładnie otrzymujesz? Po pierwsze, kompletny system rebrandingu ekspertowego. Razem znajdziemy Twoją unikalną specjalizację, coś co wyróżni Cię na rynku i pozwoli brać premium pieniądze. Przeprojektujemy Twój profil social media tak, żeby krzyczał ekspert, a nie kolejny nauczyciel w tłumie. Po drugie, stworzymy dla Ciebie idealną ofertę transformacyjną. Pokażemy Ci krok po kroku, jak zapakować Twoją wiedzę w programy warte 3-5 tysięcy. Nauczysz się prezentować wartości, tak żeby klienci sami prosili o współpracę. Po trzecie, zbudujemy Twój system przyciągania klientów. Dowiesz się, jak tworzyć treści, które generują zapytania od wartościowych klientów. Jak prowadzić rozmowy sprzedażowe z ludźmi gotowymi zapłacić tysiące złotych za Twoją ekspertyzę. Ale to nie wszystko. Przez całe 90 dni masz bezpośredni dostęp do nas, cotygodniowe sesje monitoringowe, gdzie analizujemy Twoje postępy, dostosowujemy strategię, grupa wsparcia z innymi uczestnikami programu, możliwość zadawania pytań i otrzymywania odpowiedzi w czasie rzeczywistym. Nie zostawiamy Cię samej z teorią. Pilnujemy, żebyś rzeczywiście wdrażała to, czego się uczysz i osiągała konkretne rezultaty. Dla kogo dokładnie jest ten program? Dla nauczycieli, którzy prowadzą zajęcia indywidualne ze swoimi uczniami, biorą stawkę godzinową i zarabiają około 5-10 tysięcy miesięcznie. Pomożemy im stworzyć ofertę premium i pozyskiwać wysokiej jakości klientów na zajęcia. Dla lektorów, freelancerów, którzy szukają zleceń online na różnych grupach, stronach, dla freelancerów i z poleceń, ale nie mają systemu pozyskiwania klientów, przez co tracą wiele godzin dziennie na prospecting i zarabiają marne pieniądze ze swojej pracy. Dla właścicieli szkół językowych, które cierpią na niedobór klientów, opierają swój marketing na banerach, nieprofesjonalnej stronie na Facebooku i poleceniach. Pomożemy im zbudować system, który regularnie pozyskuje nowych uczniów do ich szkoły. Jeżeli wpasowujesz się w jeden z tych profili, kliknij przycisk pod tym filmem i umów się na darmową konsultację, na której odpowiemy na Twoje pytania i zobaczymy, czy jesteś odpowiednią osobą, żeby dołączyć do naszego programu. Czy masz jakąś pewność, że inwestycja w program się zwróci i jak wysoka jest ta inwestycja? Szczerze, długo zastanawialiśmy się nad ceną. Programy transformacyjne o takiej intensywności i długości czasowej najczęściej są sprzedawane za 20-30 tysięcy, ale wiemy, że taka kwota może nie być w zasięgu wielu nauczycieli, którzy dopiero rozkręcają swój biznes i potrzebują wsparcia. Dlatego ostateczna kwota jest kilkukrotnie niższa i cała inwestycja zwraca się po pierwszym zdobytym kliencie premium. Co się stanie, jeżeli jednak nie uda Ci się go zdobyć? Wtedy stajemy na głowie, aż nie uda się tego zrobić. A dokładniej, jeśli po 90 dniach współpracy nie zaczniesz zarabiać 10-15 miesięcznie, to pracujemy z Tobą za darmo tak długo, aż uda się osiągnąć tego typu efekt. Budujemy Twoją markę, pracujemy nad ofertą, wprowadzamy zmiany, pomagamy w sprzedaży i robimy za darmo wszystko, żeby doprowadzić Cię do tych zarobków. Więc nie ma żadnej szansy na niepowodzenie. Możemy dać taką gwarancję, bo wiemy, że jesteśmy w stanie jej dowieść i zrobiliśmy u ponad 30 nauczycieli, którzy przeszli przez program. Przetestowaliśmy go na sobie, na naszych klientach i widzimy rezultaty każdego miesiąca. Więc jeśli jesteś gotowa na 90 dni intensywnej pracy nad transformacją swojego biznesu, to kliknij przycisk poniżej, umów się na bezpłatną rozmowę kwalifikacyjną. Na tej rozmowie sprawdzimy, czy nasz program jest dla Ciebie odpowiedni, przeanalizujemy Twoją obecną sytuację i pokażemy dokładny plan działania na pierwsze 30 dni. Aktualnie w programie jest 60 osób, więc szukamy tylko 5 nowych uczestników, którzy zapełnią wszystkie miejsca. To nie chwyt marketingowy, tylko po prostu nie jesteśmy w stanie zapewnić indywidualnego wsparcia większej liczbie osób jednocześnie. Więc jeśli naprawdę chcesz w końcu przebić sufit 10 tysięcy miesięcznie bez zajeżdżania się godzinowo, kliknij przycisk poniżej, umów się na rozmowę i dołącz do programu. Do usłyszenia.